Air condition, czyli inaczej klimatyzacja, w dobie upałów, zmian klimatycznych jest prawdziwym ratunkiem, wręcz wybawieniem dla wielu ludzi na świecie. Dla wielu innych z kolei sprawia, że wysokie temperatury są przynajmniej łatwiejsze na co dzień do zniesienia. Pracującym, uczącym się w zamkniętych pomieszczeniach pomaga się skupić, efektywniej pracować. Z kolei w nocy, zwłaszcza latem, gdy mury po całym dniu są jeszcze mocno nagrzane, pozwala w miarę wygodnie się wyspać. Ale klimatyzacja to także niestety emisje, więc to także kolejny kamyczek do problemu globalnego ocieplenia. Dziś stosunkowo jeszcze niewielki kamyczek, ponieważ szacuje się, że klimatyzacja obecnie odpowiada za około 3% emisji gazów cieplarnianych, natomiast jej udział w konsumpcji energii jest nieco wyższy, ale do tego jeszcze za chwilę wrócę. Fale upałów najpewniej czekają nas także w kolejnych latach, nic nie wskazuje na to, żeby się to miało zmienić. Zapowiadają się jeszcze większe ekstremalne upały i anomalia pogodowe. A to oznacza, że także będzie potrzeba więcej chłodzenia. A co to oznacza? Łatwo się domyślić. A bardziej konkretnie, szacuje się, że już do 2050 roku zapotrzebowanie na urządzenia chłodzące, na klimatyzatory prawdopodobnie potroi się. Pytanie więc, na ile ten proces będzie przebiegał w sposób taki mało inwazyjny, mało niszczący dla środowiska, dla zmian klimatu, czy może się odbyć w sposób w miarę energooszczędny, dlatego że klimatyzacja jako taka jest niewątpliwie rozwiązaniem przydatnym. Liczne badania pokazują, że klimatyzacja skutecznie zmniejsza śmiertelność cieplną właśnie w okresie fal upałów. W raporcie Lancet Countdown z 2021 oszacowano, że klimatyzacja zapobiegła prawie 200 tysiącom przedwczesnych zgonów w 2019 roku. A wtedy te upały prawdopodobnie, tak się przynajmniej wydaje, nie były aż tak dotkliwe, jak są teraz, czy upały, jakich się możemy spodziewać jeszcze w latach kolejnych. I tutaj nie miejmy złudzeń. Zapotrzebowanie na klimatyzację z pewnością maleć nie będzie, będzie rosło. Jednym z powodów są oczywiście te zmiany klimatyczne. Wraz z ocieplaniem się świata coraz więcej ludzi będzie narażonych na przebywanie w strefach z falami upału, a ci, którzy już teraz żyją w gorącym klimacie, doświadczą tego jeszcze bardziej intensywnie. Nie jest to oczywiście też jedyny powód, ale prawdopodobnie można powiedzieć najważniejszy czynnik, który będzie determinował, jakby będzie napędzał popyt na klimatyzatory. Drugim, chyba nawet można powiedzieć najważniejszym, a na pewno nie mniej ważnym czynnikiem są rosnące stopniowo dochody społeczeństwa światowego. Dzisiaj w krajach takich jak Indie, Meksyk, Indonezja, Kenia jest przecież gorąco. Ich mieszkańcy, oczywiście tutaj nie mówimy o biurach największych firm, hotelach czy jakichś placówkach dyplomatycznych, tylko zwykłych mieszkańcach, ludzie zarabiają zbyt mało, żeby sobie pozwolić na klimatyzację, ale gdyby mogli sobie pozwolić, zapewne by ją mieli.
Tutaj prawdopodobnie nastąpi pozytywna zmiana, jeśli chodzi o zamożność społeczeństw, bo tu się ten proces już w zasadzie od pewnego czasu daje zaobserwować. Obecnie na świecie szacuje się, że jest około 2 miliardów urządzeń klimatyzacyjnych. Wydawałoby się, że to dużo, ale właśnie Międzynarodowa Agencja Energetyczna szacuje, że mniej więcej do 2050 roku ta liczba osiągnie poziom ponad 5,5 miliarda urządzeń, co zresztą pokazuje aktualnie pokazywany wykres. Nawet wtedy wciąż wiele osób nie będzie sobie jeszcze mogło na klimatyzację pozwolić, więc jeśli kolejne kraje, że tak powiem, będą przyspieszać i powiększać swoją stopę dochodu, no to klimatyzatory z jednej strony są urządzeniem może nie pierwszej potrzeby, ale jak będą stawać się też relatywnie tańsze w stosunku do zarobków, to ich liczba będzie jeszcze wyższa. Ale klimatyzatory to też niestety urządzenia na prąd, wymagają wcale nie mało energii, aby nas chłodzić. W jaki więc sposób świat będzie w stanie zaspokoić zapotrzebowanie na energię dla tak diametralnie czy dynamicznie rosnącej liczby klimatyzatorów? I jakie to może mieć skutki dla klimatu? Spójrzmy teraz proszę na obecne zużycie energii i emisji dwutlenku węgla przez urządzenia klimatyzacyjne oraz na to, jak to zużycie może wyglądać w przyszłości. Klimatyzacja, jeśli chodzi o zużycie energii, odpowiada za 7% światowej energii elektrycznej i, jak wspominałem, tylko 3% emisji dwutlenku węgla. Międzynarodowa Agencja Energetyki szacuje, że chłodzenie pomieszczeń, głównie urządzenia typu właśnie klimatyzatory i wentylatory, zużyło w 2022 roku 2100 terawatogodzin energii. Ta oczywiście liczba nam niewiele mówi, więc dla porównania globalne zużycie energii elektrycznej właśnie w 2022 roku wynosiło 29 tysięcy terawatogodzin. Oznacza to około 7% światowego zużycia energii elektrycznej. To prawie 20% energii elektrycznej, jaka jest zużywana do zasilania w różnej formie budynków, czyli sporo. Wzrost zapotrzebowania na energię elektryczną na prąd od 2000 roku widać teraz właśnie na wykresie. W ciągu w zasadzie 22-23 lat, przynajmniej ten okres obejmuje wykres, to zapotrzebowanie czy zużycie energii wzrosło ponad dwukrotnie. I jest również dokładnie zgodne, można powiedzieć, ze wskaźnikami wzrostu całkowitego zużycia elektrycznej energii, która wzrosła w tym okresie, czyli 2022 o mniej więcej 90%.
Oczywiście wciąż duża część tej energii elektrycznej niestety pochodzi z paliw kopalnych, a więc klimatyzacja jest również poważnym czynnikiem napędzającym emisję dwutlenku węgla. Szacuje się, że chłodzenie pomieszczeń spowodowało emisję około 1 miliarda ton dwutlenku węgla z powodu właśnie zużycia energii elektrycznej tylko w 2022 roku. To jest blisko 3, dokładnie 2,7% całkowitej emisji dwutlenku węgla z paliw kopalnych i przemysłu, czyli z tych źródeł. Warto podkreślić, że choć nie są to małe liczby, to jest to jednak relatywnie znacznie mniej niż globalne emisje związane ogólnie ze zjawiskiem ogrzewania. Czyli można powiedzieć, że chłodzenie jest mniej energochłonne i mniej, tak powiem, zabójcze emisyjnie, jeśli chodzi o dwutlenek węgla, niż proces ogrzewania. No aktualnie na wykresie można porównać właśnie tutaj kwestię emisji z ogrzewania, które obejmują zarówno ogrzewanie pomieszczeń, lokali i wody versus chłodzenie pomieszczeń. Ogrzewanie odpowiada za około 4 razy więcej, czy za 4 razy większy poziom emisji. Ludzie oczywiście mogą narzekać na zwiększone zapotrzebowanie na energię z klimatyzacji, ale nie ma to się też co czarować, że bardzo duża część społeczeństwa, populacji światowej mieszka w strefie, gdzie są wysokie temperatury. Inna część społeczeństwa, nawet jak się nie przeprowadzi, to na przestrzeni kolejnych lat będzie też doświadczała w miejscu swojego zamieszkania coraz bardziej ekstremalnych temperatur, więc też oczywiście te osoby mają prawo do w miarę wygodnego życia, od czasu do czasu <laughs> schłodzenia swojego lokalu, ale przede wszystkim jest istotne też to, co mówiłem wcześniej, czyli jednak możliwość, dostęp do tego typu urządzeń chłodzących może być też bardzo istotna z punktu widzenia ochrony życia, zdrowia, zwłaszcza też u osób starszych, ale też i nie tylko. Te dane, te 3%, 7%, to one są jeszcze tutaj nieco zaniżone, ponieważ nie uwzględniają ważnego elementu, jakim jest czynnik chłodniczy, czyli substancje, które są wykorzystywane też przez klimatyzatory w procesie chłodzenia. Naukowcy szacują, że to daje dodatkowe 720 milionów ton ekwiwalentu dwutlenku węgla. Bazując na danych z 2022 roku, podsumowując jakby te dane, można powiedzieć, że klimatyzacja czy klimatyzatory zużyły w tym okresie 7% światowej energii elektrycznej, wyemitowały 2,7% emisji dwutlenku węgla związanych z energią i 3,2% całkowitej emisji gazów cieplarnianych po uwzględnieniu, można powiedzieć, wszystkich elementów, także tutaj czynnika chłodzącego. No to teraz pytanie za 100 punktów. Jeśli do 2050 roku liczba klimatyzatorów ma się na świecie potroić, to czy potroi się również zapotrzebowanie na energię? To zależy od tego, jak bardzo będą to wydajne urządzenia.
Można założyć, że dzięki dynamicznym rozwiązaniom technologicznym, elektronicznym, z czasem zaprojektowane klimatyzatory będą o wiele, wiele bardziej wydajne niż dzisiaj dostępne urządzenia. Ale to można powiedzieć tylko część rozwiązania. Możemy też zrobić bardzo wiele, aby w sumie ograniczyć samo zapotrzebowanie na energię, zapewniając ludziom pewne opcje wyboru, które też będą pod tym względem bardziej efektywne. Przytaczana tutaj przeze mnie już Międzynarodowa Agencja Energii szacuje, że na całym świecie ludzie kupują klimatyzatory czy urządzenia chłodzące, których wydajność jest niestety nawet o połowę mniejsza niż urządzeń, które potencjalnie są w sklepach i potencjalnie mogliby kupić, gdyby one były pewnie cenowo dla nich bardziej dostępne. Na wykresie widać właśnie tutaj pewien jakby schemat, rozłożenie wydajności klimatyzatorów na różnych rynkach. Ciemna linia pokazuje średnią jednostkę klimatyzacyjną sprzedawaną, że tak powiem, na każdym rynku. Natomiast pole jasno-szare pokazuje poziom wydajności tych urządzeń dostępnych na danym rynku. W krajach o wysokim i średnim dochodzie ludzie wybierają klimatyzatory z najniższej półki. Oczywiście nie ma się co dziwić, ale takie są fakty. Przytaczana już przeze mnie tutaj kilkukrotnie agencja szacuje, że w takim scenariuszu globalnym bazowym, zakładającym, że jakby struktura nabywania klimatyzatorów będzie podobna jak do tej pory, czyli będą głównie nabywane tańsze, ale też i mniej wydajne urządzenia, to przy takim scenariuszu z obecnych wspominanych 2000 terawatogodzin zużycie czy zapotrzebowanie na energię do tego 2050 roku wzrośnie do 6000 terawatogodzin. To są już naprawdę ogromne liczby. Gdyby jednak ludzie kupowali bardziej wydajne jednostki, gdyby kupowali jednostki chociaż o dwukrotnie lepszej wydajności, to prawdopodobnie moglibyśmy zmniejszyć ten dodatkowy popyt na energię o 45, a może nawet 50%. Krótko mówiąc, zużycie energii zamiast potroić, to by się w tym czasie podwoiło. Czyli to byłaby niejako odpowiedź też na postawione pytanie, czy przy potrojeniu liczby klimatyzatorów potroi się zapotrzebowanie na energię. Odpowiedź jest taka, że przy obecnym jakby modelu zakupowym jest takie ryzyko, gdyby jednak zaczęto produkować i kupować chociaż trochę wydajniejsze urządzenia, jest duża szansa, że ten wzrost energii, zapotrzebowanie energii wzrośnie dwukrotnie, a być może i mniej. No właśnie, więc jakie bariery powstrzymują konsumentów przed nabywaniem bardziej wydajnych modeli? No, pierwszy problem to jest taki problem związany z komunikacją. W wielu krajach o niskich i średnich dochodach w przypadku dóbr konsumpcyjnych często brakuje w ogóle oznaczenia efektywności, jakiejś takiej klasyfikacji, przekazywania edukacji w tym zakresie ludziom, żeby wiedzieli, na co zwracać uwagę. Często nie jest to oczywiste, co oznacza dana klasa energetyczna danego produktu. Zresztą w Polsce też mamy tego typu problem, że często te oznaczenia na pralkach, lodówkach, telewizorach nie są do końca albo często w ogóle nie są dla konsumentów jasne. Jeśli chodzi o klimatyzację, badanie klimatyzacji w budynkach użyteczności publicznej i komercyjnych, na przykład przeprowadzone w Ganie, wykazało, że ponad 85% zainstalowanych tam urządzeń uzyskałoby w skali ocen, gdyby miały tutaj jakieś etykiety wydajności, efektywność na najniższym poziomie. Tu jest taki, mówimy o takim wskaźniku Seasonal Energy Efficiency Ratio. Idzie to w parze z poprawą standardów efektywności energetycznej. Spójny system etykietowania, standaryzowania tej efektywności tego typu urządzeń można połączyć właśnie z pewnymi standardami, wymaganiami, które z jednej strony będą nakładały pewne obowiązki informacyjne i technologiczne na producentów, z drugiej strony będą ułatwiać konsumentom odpowiedni dobór tego typu urządzeń. Dodatkowo można to wesprzeć jakimiś tutaj przepisami, czy na przykład jakimiś preferencjami podatkowymi. Nie różni się to też w zasadzie polityka w tym zakresie od innych urządzeń gospodarstwa domowego. Tak właśnie jak wspomniano tutaj telewizory, pralki, lodówki, tego typu urządzenia, gdzie tutaj też można powiedzieć, że jakaś standaryzacja jest, ale wiedza, korzystanie z tej wiedzy jeszcze pozostawia sporo do życzenia. I druga bariera, jak się łatwo domyślić, wspominane już tutaj koszty, czyli pieniądze. Wiele osób po prostu nie jest w stanie wyłożyć jednorazowo większej kwoty na lepszy, bardziej wydajny klimatyzator. Często się pomija też taką pewną analityczną stronę tego zagadnienia. Mianowicie wydajne jednostki, choć oczywiście cenowo potrafią być znacznie droższe, to jednak w jakimś tam dłuższym rozrachunku znacznie bardziej się opłacają, ponieważ przede wszystkim są wydajniejsze, więc mogą pracować krócej na osiągnięcie tego samego efektu, są tańsze w eksploatacji, są trwalsze, mniej narażone na uszkodzenia, naprawy czy konieczność wymiany. Natomiast niestety trzeba mieć odpowiednio na start większe środki, więc wielu konsumentów fizycznie po prostu nie stać na taki wydatek, a być może tutaj jakieś nowo właśnie preferencyjne kredyty, może jakieś tutaj ulgi podatkowe byłyby jakimś rozwiązaniem w tym zakresie. Warto się nad tym głębiej zastanowić. Choć to pewnie bardziej apel czy przesłanie do urzędników niż tutaj do widzów kanału. Na pewno nikt z tym nie będzie polemizował, że ludzie mają prawo do godnego życia, do pracy w komfortowych warunkach, tym samym bez jakby tutaj doświadczenia nieznośnego upału. Tak samo nasze dzieci powinny w szkole skupić się na nauce, a nie na walce z wysokimi temperaturami. W związku z tym, czy nam się to podoba, czy nie, zapotrzebowanie na urządzenia chłodzące będzie rosło, a wraz z nim będzie rosło zużycie energii. Czy ono będzie rosło proporcjonalnie do zapotrzebowania na klimatyzatory, czy nie? O tym mówiłem wcześniej, zależy wiele od nas i od przyjętych rozwiązań. Jest to szczególnie ważne Właśnie teraz w zmieniającym się klimacie. I co najgorsze, to osoby z krajów biedniejszych, tych, których nie stać i pewnie jeszcze długo nie będzie stać na wydajną klimatyzację, są najbardziej zagrożone śmiertelnością z powodu upału i jednocześnie to są osoby, które, że tak powiem, najmniej przyłożyły rękę do emisji dwutlenku węgla. No nie jest to sprawiedliwe. Dlatego należy myśleć, pracować nad tym, aby te rozwiązania do chłodzenia klimatyzatory były po pierwsze przystępne cenowo, także dla tych, którzy najbardziej ich potrzebują, i powinno się budować takie technologie, takie rozwiązania, które zapewnią, że sieci elektryczne na całym świecie, także w tych biedniejszych rejonach, będą w stanie tą klimatyzację, że tak powiem, obsłużyć, zasilić. I to by było chyba tyle w tym filmie ode mnie. Zapraszam do komentowania, dzielcie się swoimi obserwacjami, przemyśleniami tutaj na omawiany temat. Jeżeli uważacie materiał za ciekawy, przydatny, to oczywiście wyraźcie to też lajkami. Śmiało udostępniajcie ten materiał znajomym. Jeśli ktoś jeszcze z Was nie subskrybował kanału, to serdecznie do tego zapraszam. Z mojej strony, tak jak powiedziałem, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, cześć.